Dzisiaj przedstawiliśmy koncepcję projektu modernizacji i rozbudowy budynku przy Keles Krausa 3. Rzeczywiście budynku na miarę XXI wieku, bo takie są oczekiwania naszych słuchaczy, a w perspektywie i też pacjentów.
Patrząc na dynamiczny rozwój tutaj tej szkoły, fakt, że w ostatnim czasie prawie czterokrotnie wzrosła ilość słuchaczy i tworzone są ciągle nowe kierunki, chcemy po prostu tę szkołę rozbudować po to, żeby po pierwsze zapewnić miejsce, po drugie odpowiednie wyposażenie i rozwijać te kierunki zawodowe, które są bardzo potrzebne we współczesnych czasach, zwłaszcza w tych zawodach paramedycznych, medycznych, bo popyt na te specjalności jest coraz większy.
Będzie budynek wyposażony w nowoczesne pracownie, które przedstawiają rzeczywiste warunki takie jak w szpitalu. Na przykład będą symulacyjne sale szpitalne dla opiekuna medycznego. Na przykład dla technika sterylizacji będą pracownie, sale tak wyposażone i tak zaprojektowane jak w centralnych sterylizatorniach.
W budynku będą głównie sale dydaktyczne dla pracowników, którzy są związani ze służbą zdrowia, ale oprócz tego będą też takie przestrzenie społeczne, które pozwolą na bezstresową naukę. Mówię tutaj o trzech zielonych tarasach. One będą rozmieszczone w całym budynku, na parterze, na pierwszym piętrze i na najwyższym poziomie nad piątą kondygnacją. Działka jest bardzo mała. Ten nowy budynek budujemy w miejscu parkingu, także parking będzie podziemny i musieliśmy się dopasować właśnie do małych wymiarów działki. W sąsiedztwie jest teatr, do którego dopasowujemy się wysokością, a także materiałami na elewacjach. To będą takie panele miedziano-złote, które będą bardzo w stylistyce takiej jak właśnie budynek sąsiedniego teatru. Kolorystycznie budynek będzie nawiązywał do tej sąsiedniej zabudowy. Będą bardzo wysokie okna od samej podłogi do sufitu. To jest jeden z takich warunków efektywnej nauki. Czyli oprócz tego, że budynek musi być jasny, musi być przyjazny dla uczniów, musi być dobra akustyka w nim i powinien mieć takie wnętrza, które będą skłaniały do nauki, która najczęściej to jest kilkadziesiąt godzin dziennie przebywania w takim budynku.
Każdy chce przychodzić do pięknej szkoły, wyposażonej, bo ta modernizacja, ten projekt też obejmuje wyposażenie w nowoczesny sprzęt. Więc też będą piękne pracownie, sale wykładowe. Uczymy o zdrowiu, ale też uczymy też profilaktyki zdrowotnej. I zależy mi, żeby słuchacze i pracownicy pracowali w takim miejscu przepięknym, zielonym, gdzie chce się przychodzić. Bo czasami myślimy, że z obowiązku przychodzimy. Do naszej szkoły przychodzimy z radością. Koszt projektu to 430 tysięcy złotych. Wygrała firma Dressler Studio z Krakowa. Projekt będzie zakończony, jest taka możliwość, że może być do końca grudnia, ale z rozmów z projektantem wiemy, że we wrześniu będziemy mieć już pozwolenie na budowę nowego budynku, który i budowę chcemy rozpocząć w 2023 roku. Budowa będzie trwała 2 lata. Mam nadzieję, że w 2024 roku powstanie piękny, nowoczesny budynek w miejscu, w centrum Radomia. Na pewno będzie tu dużą wizytówką.